Wyciąg...
Jeszcze nic nie wyciągajcie, halo, kurwa.
Ty. Który? Który?
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Odłóż. Dobrze.
Raz, dwa, trzy.
Uwaga. Jest po... Nie, jeszcze nie, kurwa! Screena muszę zrobić.
Bijcie Masterczółki.
Raz, dwa, trzy.
Kurwa, nie mogę zrobić screena, bo coś mi się zjebało. Niech ktoś zrobi.
Ja zrobię, ja zrobię.
No.
Czekaj. No i zaraz sobie wyślę na generala. Czekaj.
I teraz tak, osiemset dwadzieścia, osiemset dwadzieścia trzy tysiące na osobę wychodzi.
Bijcie Masterczułki.
I wyciągamy za.
Raz,
Ej,
Kurwa.
dwa, trzy.
oszust, oszust.
Źle, zapomniałem.
Wyciągamy za.
A to nie chcesz Rudy podzielić już na dwa,
Ale kto wyciągnął?
Włożyć to z
Ej,
żeby...
powrotem, kurwa!
no czemu, no czemu
Raz,
Oszuści
wyciągnął?
dwa, trzy.
jebani!
Wyciągałem.
Wyciągamy za. Uwaga, wszystko niech wrzucą. No wrzućcie to, bo nigdy tego
Raz,
No kurwa,
nie wyjmiemy, kurwa.
dwa, trzy.
odłóżcie to!
Bo teraz ja to sam podzielę, panowie. Macie dwie sekundy.
No.
siedem, siedem, kurwa.
Dobrze.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, koniec, dziękuję.
Kurwa.